Hej, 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 witam was wszystkich, moi mili. Witam was ponownie w grze Dragon Age 2. Z tej strony oczywiście Caldern. Jak zwykle poprowadzę dla was tego let's playa. I zapewne ostatnio pamiętacie, że skończyliśmy w jakichś podziemiach w poszukiwaniu składników dla zielarza, do zadania właśnie zadania zielarza. <laughs> Brakuje nam tylko serca Varterella, czy jakoś tak. Myślałem, że tu być może go spotkamy, niestety się przeliczyłem. Tu znaleźliśmy tylko kolejną księgę, złowieszczą księgę, po znalezieniu których będzie dostępny jeden dodatkowy questik. Brakuje nam już tylko jednej tej księgi w takim wypadku, ponieważ pozwoliłem sobie sprawdzić, ile tych ksiąg jest. Dobrze, ale w takim wypadku, skoro go nie ma w tym miejscu, musi być w innym. Tak więc pójdziemy i sprawdzimy, czy tu da się wejść, ale chyba nie. No, a dodatkowo trupy wstały. No dobra, zawsze dodatkowy exp nieprzewidziany. Dzięki czemu zwiększymy szybciej swój poziom. A zawsze 250 punktów doświadczenia. W takim wypadku, skoro nie ma w tym miejscu tego, czego szukamy, musimy iść na górę. W takim wypadku gdzieś na górze musi być. Niech zobaczę, mamy 14 level. Jeszcze trochę i będę mógł założyć całkowicie nowe ciuchy. Ładniejsze. O, lśniący pył. Zabierzemy kolejne 200 punktów doświadczenia. Ładniejsze, potężniejsze przedmioty, ułatwiające nam nieco rozgrywkę. Ponieważ przyznam, że aktualnie rozgrywka robi się coraz bardziej wymagająca.
No właśnie. Kolejni nie umarli na naszej drodze. Robi się ciekawie, coraz bardziej. Idzie nieźle. O, nasz Hawke nieźle oberwał, ale powinien dać sobie radę. Okej, wszystko załatwione. Lecimy dalej. No, sądzę, że po wykonaniu tego zadania powinniśmy wskoczyć na 15 poziom. <clears throat> A potem zabierzemy się za coś innego. Zobaczymy za co. Jak już wrócimy, rzecz jasna, ze wszystkimi przedmiotami. Zadanie warto wykonać, ponieważ będzie miał dodatkowe przedmioty w swoim sklepie do sprzedaży, do sprzedania, a te przedmioty nie są takie złe. Tak więc warto się rozeznać. Dobra. O, tak myślałem, że coś na nas wyskoczy. Jest wielki pająk.
I suffer no threat.
Wielgachny pająk. No, dosyć łatwy do pokonania.
May the Creator have mercy on you. I certainly won't.
O. Srebrnoryt kolejny. 200 punktów doświadczenia. Zdobywamy coraz więcej surowców rzemieślniczych. Bardzo dobrze. Wow, wow, wow. W tył wzrot. Dobra, tu się ustawimy.
Mordred, please forgive your children.
No i dobra, kolejna wygrana na naszym koncie. Co tu mamy? Orichalcum, kolejny składnik rzemieślniczy.
I'm glad you returned safely from the Fade.
Od cholery tych składników, muszę przyznać. Nam się pojawiło. O! Kolejne trupy.
No, ładnie. Troszkę złota, znaczy złota, srebrników. Zyskujemy. No i kolejny Orichalcum. Wskakujemy na poziom wyżej nareszcie. A więc dodajmy sobie go. Atrybuty. Oczywiście lecimy w magię. Może troszkę podpakuję kondycję naszej postaci, jak dojdę do 80 punktów. Potwierdzamy. Dalej rozwijamy uzdrowiciela dusz oczywiście. Co my tu mamy? Witalność, kondycja plus 10, tempo regeneracji żywotności plus 100, umiejętność bierna. No to najwyraźniej nie będziemy musieli dodawać do kondycji. Z tego mamy plus 10. Dokładnie, na 34, dzięki czemu nasza żywotność podrosła ze 177 do 227. No to nie musimy na szczęście marnować punktów umiejętności na kondycję. Dostaliśmy właśnie plus 10. <clears throat> Okej, wyszliśmy po drugiej stronie. Wrócimy się, przeszukamy stare kości. Przepis. Mikstura potężnego ataku. Oczywiście zabieramy. Wszelkie przepisy nam się przydadzą. Dobra, wstaną tu jakieś trupy? Chyba nie. Ale mamy... A jednak wstają nam trupy. Tylko ktoś to spowodował. Wow, wow. Pieprzony zabójca. Stuknięty odludek. Aha, dobra, wiadomo już. Podleczymy się. Skrytobójcę cieni trzeba utłuc. Ten typ jest groźny. Kurde, nawet dwóch tu jest. Wow, ale Awelina od nich dostała po tyłku. Aj, odpieprz się ode mnie. Robi się coraz bardziej niebezpiecznie, tyle wam powiem. Wow, Awelina padła. Dobra, wskrzeszenie.
Leczenie. Dobra, ładnie. Auć. Jeszcze tajemna zmora się pojawiła, kurde. Jest ten skrytobójca. Dobra. Nie stanowi już zagrożenia.
My goodness, that was exciting.
No, muszę przyznać, że te walki naprawdę coraz trudniejsze są. Bez lepszego giru będzie ciężko. Dobra. Atrybuty. Pakujemy ci w spryt, bożeś, kurde. Otwierasz do dupy zamki. Potrzymałbym cię dłużej w teamie, ale jako że nie potrafisz otwierać skrzyń, no nie ma po co cię trzymać. To jest na maksa rozwinięte, to rozwijamy ci specjalistę. Szansa na cios krytyczny. Szybkość, błyskość, prędkość ataku. Dobra, to ci rozwiniemy. Awelina, moja kochana Awelina. Pyk, pyk, w ten sposób. I już teraz, od teraz pakujemy ci tylko i wyłącznie w kondycję, moja droga. Obrońca, lecimy dalej w obrońcę. Umiejętność bierna, odporność na odrzucenie. Odporność na obrażenia plus 5%, umiejętność bierna, oczywiście. No i Meryl. Magia. Jak żeby inaczej. To jest na maksa. Teraz ducha ci rozwijaliśmy, o ile się nie mylę. Żywa bomba, wyssanie śmierci, ulepszenie rozproszenia magii. Okej, a to co to jest? Wyssanie śmierci. Potwierdź. Dzięki temu Meryl będzie mogła się regenerować ze zwłok, które leżą wokół niej, jeśli użyje tego zaklęcia.
I understand you are of noble birth.
My father was a chevalier. He had to flee Orlais when his patron was murdered.
Co my tu mamy? Embrium. Podnosimy.
I'm sorry.
I wouldn't have been suited for the life of an Orlesian noblewoman anyway.
But surely you wish it had been different. To be a lady of Orlais and not a city guardsman.
Not for one moment.
O! Mamy smoki. Ale małe na szczęście. Więc nie stanowią większego zagrożenia.
Aj, jeszcze? Kurde, sporo was tu się pojawia.
May the Dread Wolf take you!
No, ale tylko 200 punktów doświadczenia, a troszkę ich zatłukliśmy. Ale no nie winimy ich. Niezbyt silni byli w porównaniu do tego, co tam na tym cmentarzu było. Tych dwóch zabójców cieni, to była masakra.
We're not welcome on this path.
Tak wiem, że nie jesteśmy tu mile widziani, Avelino, ale co my poradzimy na to? Stare kości. Kamienny pancerz powierzchniowca. Srebrny dalijski haft dla Merrill. No to zrobiliśmy tutaj wycieczkę prawdopodobnie po przedmioty. W sumie całkiem niezłe. O, w mordę. Dobra, jest coś większego. Trzeba go przytrzymać na zamrożeniu. Ale to już się skończyło. Ła! Dalej, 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 Hawke. Boom. Dobra, nieźle idzie, nieźle. Powinniśmy dać radę. O, prawie 750 punktów doświadczenia wpadło za niego. 40 srebrników. Dobra, ale nie ma tu tego, co myślałem, że będzie. Ale za to Merrill dostała nową część do zbroi. 40 do żywotności, 20 do szybkiej regeneracji żywotności. To dostała. Okej. Coś tam nam jeszcze wpadło. Pas rozbójnika. No niestety. Avelina ma swój, Merrill ma... O, Merrill ma taki sobie. Ale on jest zdecydowanie dla wojownika, ten pasek, więc go na razie zatrzymamy. Może komuś go przekażemy. Fenrisowi nawet by pasował, jeśli tylko nie ma swojego własnego prywatnego pasa z dodatków. Okej. Grzbiet wyeksplorowany, ale nie ma tu tego, czego szukamy.
No właśnie, niełatwo będzie je znaleźć. Sądzę, że to zadanie wykonamy dopiero później, z fabułą. O, dobra, co znowu? No jest, myślałem, że już macie dosyć. O, jeszcze z tyłu. Tajemna zmora. Dobra, gdzie ona się teleportowała? Jest tu. No, dodatkowe 110 punktów doświadczenia. My musimy wrócić jeszcze, oddać zadanie korsarze na urwisku, które wykonaliśmy w poprzednim odcinku. <clears throat> Okej, w takim wypadku wracamy po prostu. Nie ma tu nic, co by nas jeszcze interesowało. Zadanie zielarza jakoś uda nam się wykonać z czasem, to na pewno. Wpadniemy na odpowiednie miejsce, na odpowiedniego przeciwnika. I domyślam się nawet kiedy i w jakim to zadaniu będzie. Okej, spadamy. Troszkę walki było w dzisiejszym odcinku. Oczywiście to jeszcze nie koniec. Jeszcze coś sobie spróbujemy ogarnąć szybciutko. Tak jak mówiłem, pójdziemy oddać sobie questa. Może rozpoczniemy jeszcze przy okazji następnego.
I hope this wasn't presumptuous, but I added your husband's name to the memorial wall in the Chantry.
Wesley, but you never knew him.
Da się z tobą pogadać? Nie, nie da się.
He was a Templar. He refused to abandon the people of Ferelden to the blood.
Dobra, skorzystamy z sklepu mistrza Ilena. Sprzedamy najmniej przydatne rzeczy. Kamienny pancerz powierzchniowców. Sprzedamy. To sprzedamy również, ale pas ten zostawimy. On jest całkiem niezły.
Dalish crafting is second to none.
He died too young. The Grand Cleric will
A, jeszcze szybko się upewnię, czy nie ma plecaka na sprzedaż. Nie ma.
read his name during the Chant of Remembrance.
Tędy powinno być wyjście, bliżej dokładnie jest. No to wracamy w takim wypadku do Kirkwall, miasta łańcuchów.
He walks with the Maker, but it is no shame for those left behind to mourn.
Zadanie zielarza jest tu, no właśnie. Czekajcie sekundkę. Da się wrócić? Da się wrócić. Ale nie ma zaznaczonego dokładnie, gdzie to zadanie jest. Prawdopodobnie będzie później. Będzie dopiero później. Dobra, Kirkwall. Korsarze na urwisku. Idziemy oddać zadanko, oczywiście, tak jak mówiłem. <clears throat> Dobra, jesteśmy blisko. Tu stoi.
Lieutenant Harley said I should see you about a reward.
That's it. Not even going to mention your scuffle with Evitz marauders. Killing the whole lot of them.
They killed a lot of good people.
They won't kill anyone else, thanks to you. There's one small rub, though. Their leader, Evitz, wasn't there, was he?
No, they were led by Fell Orden.
Evitz is the worst of the lot. He may try to get revenge one day.
Good to know. I'll keep an eye out for him.
Maybe nothing will come of it. Thanks again for your help.
Okej, 3 sztuki złota. Wpadły nam w łapki. Zmienimy tylko szybko drużynę. Ech, Sebastian, Sebastian, nie potrzebuje cię, jeśli nie umiesz otwierać skrzyni. Zabieramy starego, poczciwego Varrika, który ma level dodatkowo. Zręczność na maksa. Potwierdź. 2 punkty zdolności. Dokładny atak. Polecimy tak samo jak z Sebastianem. Okej. I niech się rozejrzę. Co my tu mamy? W dokach mamy sporo zadań. W katowni z tego co widzę też. A to jest tylko zadanie zielarza głównie. No i tu mamy dolne miasto. Nóż zielarski i zwłoki Geralta. No to tu pójdziemy oddać zadanka. Pamiętam, że podnieśliśmy jakieś zwłoki, a to jest zadanie typu znajdź szybko jakiś przedmiot i go tylko odnieś. Na szczęście.
Okej, jesteśmy na miejscu. Tekstury się nie wczytały. Demet. W złą stronę jeszcze idę.
I'm sorry about your brother, Varric. Have you any other family?
Muszę coś poradzić na to niewczytywanie się tekstur, ale to jest wina modów,
I have family. Fleas, Daisy.
Does that mean you have a lot of family?
tak jak mówiłem wielokrotnie.
Or that they make you itch a lot?
Na to nie da się poradzić, nic poradzić, chyba że wyszłaby jakaś nowsza wersja tego moda, poprawiona.
Both.
This is yours, if I'm not mistaken.
O, 750 punktów doświadczenia nawet.
Thank the Maker and various others. I need to lock this up.
Sztukę złota dostaliśmy 750 punktów doświadczenia za odniesienie tego czegoś do niego. Dobra, co my tu mamy? Faj. No ciekawe imię, Faj. Pogadamy z nim.
I believe you lost this somewhere.
Dobra, kolejny przedmiot oddany.
I thought this was lost. Perhaps it should be.
I kolejne 750 punktów doświadczenia wpada na nasze konto.
Diminish your kindness.
Tak więc lecimy dosyć szybko z doświadczeniem. I bardzo dobrze. Przypomnę tylko, że na 17 levelu zmieniamy gear, co nam się też bardzo przyda. Okej, trochę oczyszczone doki, katownia. Do katowni tym razem. <clears throat> Okej, i co? Oczy lazurowego Jamesa. To też jest zadanie typu oddać. Trzeba mu coś. Za chwilkę się o tym przekonamy.
You don't say.
But I can't find any record of you having a cousin
Tak,
This is
Elm.
zdecydowanie.
yours, if I'm not mistaken.
I'll introduce you sometime.
Don't wave that around.
He's a little on the shy side.
Varric, he's imaginary.
Zobaczymy, czy z tym zielarzem można pogadać, czy można mu oddać przedmioty, które już znaleźliśmy, ale wątpię.
Which makes him a much better head of the household than I am. He never misses the Merchants Guild meetings for one.
Why do so many mages insist on
A,
Thank you,
running away from the
jednak.
my friend.
circle? Where do they
Only one thing on the list left to find.
No, mam nadzieję, że jak najszybciej mi się uda ją odnaleźć. Masz coś ciekawego? Pierścień oddania. Taki sobie. Miksturki niezbyt ciekawe.
Welcome back to Sol, my friend.
Co my tu mamy? Chyba również nic ciekawego, dobra. W takim wypadku został nam już tylko jeden przedmiot do oddania mu właśnie. To później towarzysze.
A, czyli zdobyliśmy statuetkę Hali. Może się spodobać Merrill. No to musimy się w takim wypadku udać do jej domu. To może tam właśnie się udam i tam zakończymy nagrywanie. Jeszcze zobaczę tylko szybko, co w tym sklepie mają. Coś nowego? Chyba nie.
You look like you know your way around a weapon.
Okej. Gdzie jest dom Merrill? Dom Merrill, dom Merrill. Tu jest dom Merrill. <clears throat> Okej, gdzie jesteś? Tu jesteś. No to pogadajmy.
I've got something for you.
Ooh. Did you get this from Master Island? Mythal, did I miss some important occasion? I'm so sorry, I'll make it up to you, I promise.
There's no occasion, Merrill. I just thought you'd like it.
I do like it. I'm sorry I'm making a mess of this. No one has ever given me a present before. Useful things. Tools or clothes. Because I needed them, not just because. Master Ranis, I'll find a good place for this.
No. No i poparcie u Merrill podrosło nam o 15 punktów. W takim wypadku jak stoimy z poparciem? Awelina prawie na maksa, Merrill również dosyć wysoko, Varric oczywiście na maksa. Będziemy musieli podpakować u innych członków naszej załogi również poparcie. Ale dobrze, moi mili, w tym miejscu zakończę nagrywanie. No, nie ruszyliśmy z questami zbytnio do przodu, poddawaliśmy troszkę, poszukaliśmy, zwiedziliśmy jeszcze rozdarty grzbiet, gdzie było od cholery walki. Dosyć ciężkiej walki, niełatwej, to przyznam. Ale z każdym krokiem, z każdym pokonanym przeciwnikiem stajemy się coraz silniejsi. Dobrze, w następnym odcinku zabierzemy się najprawdopodobniej. Mamy tu zadania poboczne jakieś, więc na pewno jakieś się nam spodoba. Jeśli zadania poboczne nie będą zbyt długie, to może i dwa nawet wykonamy. Dobra, ale tak jak mówiłem, do usłyszenia, moi mili, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, zachęcam do tego bardzo serdecznie. I cóż, słyszymy się niedługo. Trzymajcie się i na razie. Hej!